Let me sober up. Let me face it over and over again.
Na wstępie tego odcinka chciałem was przeprosić za tamto na końcu nieprzywitanie, ale ja mogę tylko dziesięć minut nagrywać, więc no to teraz po prostu dokończymy resztę tamtego odcinka, a ja jestem Kacper i lecimy z kolejnym odcinkiem, więc co miało być? Recenzja helikoptera, jak dobrze myślicie. A tu w ogóle, nie wiem czy pamiętacie, ale to jest nasz dom z drugiego odcinka. Dobra, gdzie jest nasz helikopter? Tu jest. Y, recenzja helikoptera. Jak widzicie, kurde. Czekaj. Recenzja helikoptera. Jak widzicie, sam się porusza za, za tobą, więc widzicie, jest bardzo opiekuńczy. Więc, a y, taki jeden minus helikoptera. Dwa strzela. Tak wygląda z bliska. Ale helikopter jest groźny. A tak wygląda, jak się kręcimy. Dobra, bo jest sytuacja, że może nas zabić. Dobra, recenzja helikoptera. Koniec. Nie. Sorry za takie dziwne dźwięki, ale dobra, lecimy z... Ja nie chciałem. Dobra, hmm, co możemy teraz porobić, bo już się trochę nudno robi w tym Garry's Modzie. Może kolejny filmik będzie z Minecrafta. Albo z League of Legends. Znaczy no, z League of Legends to mi bardzo ścina grę. O, pamiętacie piłkę z poprzedniego odcinka? Czekajcie, bo mi trochę... Więc piłka kosmonauta. Dobra, pożegnajmy się z piłką. Piłka... O nie, wracaj tam na Marsa. Wow! Uuu! Dobra. Będzie rips. Piłka świętej pamięci. Hello, Ducky. Nie. Facepalm. Dobra, kappa, to tak nie miało wyglądać. Piłko, wracaj w kosmos. Mm. Bo ta piłka jest minata. Czekaj, bo gdzieś tu powinno być otwarte okno. Dobra, piłka została. Um.
Dobra. Mariuszu, mogę wejść na bibę, imprezę, która była. Ale co do mnie uciekasz, co? Możesz nie dotykać mordo, nie bój się, dobra. To jedę na bibę. Pilnuj tutaj nas przed zbrojnymi. Ej, tam jest Gracek! Tam jest Gracek! Poszczek Gracka! No. A Gracek bliżej? Czy Gracek? Strzelaj Gracka! Gracek? Dobrze. Gracek świętej pamięci. Czekaj. Tu jest Gracek świętej pamięci. Hmm, gdzie jest grób? I tu powinno być napisane Gracek świętej pamięci. Hello, darkness, my old friend. Gracek! Do grobu! Gracek? Co oni ci zrobili? Gracek? Gracek! Dobra. To ja idę na bibę. Up, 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 up. Nie, nie boję się. Up, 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 biba, up, up, up. Sorry, że fałszuję. Dobra, biba nie była jakaś udana. Co możemy robić? Nie wiem. Kolejny odcinek już, już powinien być z czegoś innego. Kolejny odcinek, no będzie z czegoś innego, nie martwcie się. Garrys Mod'a nie będzie tylko na kanale. Dobra, dajmy sobie krzesełko. Recenzja. Teraz robimy recenzję na krzesło. Dobra, ten film nie będzie długi, bo to jest no trochę dołączenie do tamtego odcinka, bo nie było końca. E... Wow. Dobra, robimy recenzję. Dzień dobry, tu recenzja. Tu recenzja guzika. A czy jakiego guzika? Guzika? Krzesła. To jest recenzja krzesła. W krześle czujemy się bardzo dobrze i odpowiednio do naszego ciała. Jest bardzo wygodnie, aż nam się y, ręce uginają. Recenzja complete. To tak nie miało być. Zakończenie miało być takie, patrzcie. Czy jest sobie krzesło? Nie.
Nie. Recenzja krzesła. I skończymy miało być takie. Y, to jest recenzja krzesła. Y, wąs wam powie, że po prostu gdy siedzicie sobie, to czasami znika. O kurde! Aaaa! Ale nie pupa boli. Muszę iść do krzesła. Dobra. Hmm. Dobra. To idziemy. Let's go. Bierzemy N P C i się postrzelamy na koniec odcinka. Z czym byście chcieli? Z tym panem. Nie, bo na przykład z panem shotgunem. Nie, nie, nie. To tak nie może być. Może coś lepszego. Inwazja zombie. Dobry pomysł. Potrzeba... Jędrek. Gdzie jest Jędrek? Nie, nie wiem, zapomniałem, jak miał na imię. Przyjacielu. Przyjacielu, nie opuszczaj mnie. Gdzie jesteś? Tak ty. Bijemy ich na dziąsło. A, dziąsło. Strzelaj w nich. Dobry snajper z ciebie. Ej. Dobra, to już by było koniec tego odcinka, więc zostawcie lajka, suba i dziękuję za oglądanie. Cześć.